To te korunki też stracą swoje życie przez to, że będą mieszkać blisko tej celulozy.
Mhm. Aha.
No.
No to nie wiedziałam.
No. No i teraz dopiero wymyśliłem.
<laughs> O remoncie tego domu już chyba wszystko. Jeżeli mielibyście mieć jakieś... A gdzie idziesz?
Trochę coś nagrywam.
O!
No. No, dobra. 3, 4.
A czemu mi ten długopis wisi na dom?
Akcja!
No i mógłbyś mi to przybliżyć? O, jesteś. Dobra.
Witajcie!
O zdrowie nas pytajcie.
Więc witamy w naszym nowym filmie. Dzisiaj chcemy Wam opowiedzieć o remoncie. Już jesteśmy bardzo ładnie ubrani, nie będziemy kurzyć ani smrodzić. Tylko po prostu postaramy się Wam odpowiedzieć na kilka pytań, które zamieściliście zarówno pod filmami, jak i w jakichś prywatnych wiadomościach na Facebooku. Na mailach to nie wiemy, nawet nie sprawdziliśmy, więc się nie gniewajcie, jeśli ktoś tam pisał. No, więc Beatka tutaj.
Okej, no to ja będę czytać pytania, Jurek będzie zapewne odpowiadał na większość. Pierwsze pytanie. Czy kupiliśmy dom do remontu i czy to jest nasz dom?
No więc tak, ten dom nie jest nasz, nie kupowaliśmy go, to jest dom.
Moich rodziców. <laughs>
No i my po prostu robiliśmy remoncik tutaj w środku.
Ile czasu trwał remont tego domu na dole?
Dół remontować zaczęliśmy w grudniu, to był cały grudzień, styczeń, luty, marzec i dokładnie końcem kwietnia zakończyliśmy ten remont. Jest dopięte to na ostatni guzik.
Tak, i pracowaliśmy od poniedziałku do piątku około 10 godzin dziennie.
No nie więcej, nie wychodziło na pewno więcej niż 10 godzin dziennie, od poniedziałku do piątku. Z małymi przerwami w tygodniu czasami też.
Też. Tak. Ile metrów kwadratowych ma ten dom?
Ten dom ma 12 metrów długości i 6 metrów szerokości. Można sobie tam policzyć, ile to daje.
Około 72 metry kwadratowe.
Odliczając ściany, więc będzie w użytkowej trochę mniej.
Okay. Czy możemy opowiedzieć coś o tym domu
No więc ten domek został wybudowany w okresie
przed wojną?
i po wojnie został zamieszkany.
Przed wojną. Tak. I
I tyle.
ile ma pokoi na górze? No na górze są dwa pokoje.
No, na górze ma dwa pokoje, plus łazienkę, na dole jest salon o wymiarach jakieś 5,60 5,60 na 4,70, jakoś tak jest z tego co pamiętam, ale nie wiem dokładnie.
I
Plus kuchnia, łazienka, korytarz, kotłownia,
mała garderoba.
garderoba i taka mała szafa wyszła w korytarzu zaraz po wejściu.
No, co możemy powiedzieć o schodach, które robiliśmy sami?
Schody zostały zrobione z desek dębowych, które przesiedziały w szopie kilkanaście lat, ale nikt dokładnie nie wie ile. No i one nie przechodziły proces suszenia w suszarni, takiego dosuszania, więc też nie były z tego powodu lakierowane od razu, więc tylko zostały skręcone i w zasadzie czekają jeszcze na wylakierowanie.
Gdzie kupiliśmy listwy przypodłogowe?
Listwy przypodłogowe zostały zrobione z błazerii, którą zdemontowaliśmy ze starego pomieszczenia kuchni, z tej dawniejszej kuchni i z nich zrobiliśmy listwy. Kupiliśmy tylko farbę Flügger, to jest lakierobejca firmy Flügger i tą lakierobejcą zostały pomalowane.
I ile mają centymetrów?
Mają 9 cm wysokości, 9,5 cm dokładnie.
I kolejne pytanie, czy te płytki na ścianie bez kleju jeszcze wiszą? Chodzi o łazienkę na górze.
<clears throat> No więc tak, płytki bez kleju na ścianie w łazience trzymają się bardzo dobrze. To jest bardzo dobra technika układania płytek, dlatego się bardzo trzymają. A tak serio to chodzi o to, że ja tak czasami układam płytki, zależy jaką mam sposobność. Czasami robię tak, że smaruję całą ścianę, a czasami smaruję poszczególną płytkę, jeżeli chodzi o nakładanie grzebieniem. Wiadomo, jakbym układał mozaikę, to bym w ten sposób kleju nie kładł, ale płytki takie właśnie duże czy wielkoformatowe, to dobrze się układa w ten sposób, że nakłada się klej na płytkę. A jak są bardzo duże płytki, to nakłada się klej na płytkę i na ścianę jednocześnie. Ale to wszystko zależy od tego, co się ma do robienia.
Okej, i co to jest celuloza? I czy myszy będą chciały w niej mieszkać?
Celulozę pozyskuje się z gazet. Ona jest mielona, tam są dodawane taka substancja, która się nazywa bor i ta substancja powoduje, że celuloza nie rozprzestrzenia ognia. Ona nie jest materiałem łatwopalnym. Czy lubią myszy tam siedzieć? Myszy nie będą tam siedzieć z wielu powodów. Przede wszystkim z takiego, jeden taki główny powód jest ten, że celuloza wysusza bardzo drogi oddechowe No różnych tam powiedzmy, czy to zwierząt, czy to jakichś insektów, dlatego jakby na przykład zalągły się jakieś korniki w drewnie, a ono będzie obłożone celulozą, to te korniki też stracą swoje życie przez to, że będą mieszkać blisko tej celulozy.
Mhm. Aha.
No.
No to nie wiedziałam.
No. No i teraz dopiero wymyśliłem.
<laughs> Czy te meble w kuchni były robione na wymiar do tej kuchni właśnie?
No. Jeśli chodzi o meble kuchenne, to zwymiarowaliśmy sobie przestrzeń, w której mają być te meble zlokalizowane. Następnie w internecie wyszukałem szafki poszczególne, jakie byśmy potrzebowali, żeby zrobić to, co chcemy, czyli tą podkowę. No i tak w zasadzie zostały te meble zamówione. Bez żadnych projektantów, bez żadnych jakichś tam ludzi z zewnątrz. Nikt nam tutaj w tym nie doradzał, nie pomagał w tym całym projekcie. No, wszystko jest jakby naszym wspólnym pomysłem, czyli Beatki, jej mamy, taty, no i troszeczkę ja się do tego przyczyniłem.
<laughs> Tak, troszeczkę tak. Te wszystkie drzwi przesuwne do garderoby i do szafy na korytarzu też zrobił Jurek. Kupiliśmy tylko jakby blaty.
Blaty kupiliśmy w firmie meblarskiej, tam sobie zamówiliśmy, pocięli je mniej więcej na wymiar. Jeśli chodzi o drzwi, z tego co zostało, to zrobiłem kilka szafek. Także w zasadzie nic się nie zmarnowało i wyszło wszystko fajnie.
I co? Tyle? Chyba tyle.
No co jeszcze możemy?
Mamy jeszcze kolejne pytanie. Pod filmem wymiana dachu pokojem na poddaszu było i pytanie, jak została zrobiona podłoga, ogólnie na górze ta podłoga jest.
No więc ja odpowiem, jak została zrobiona. Została zrobiona dobrze. Dobrze została zrobiona.
Tak, i wytrzymale.
Tak, w miarę wytrzymale na to, co jest, jaka jest potrzeba w użytkowaniu, bo jeśli by tam miały być inne rzeczy, no to trzeba by ją zrobić mocniejszą, ale na te rzeczy, które tam są, jest zrobiona dobrze. No, tragarze są co 50 cm rozstawione, deska, są poszyte deską, podłogówką, czyli 26 mm, ma taka deska 25 mm. Nie są 32 podłogówką, nie ma takiej potrzeby, jeżeli tam mamy sobie tylko po prostu mieszkać i nie potrzebujemy tam jakichś, nie wiem, siłowni stawiać, to nie ma potrzeby robić takiej grubej deski. Wystarczy podłogówka, calówka. No więc tak też jest zrobione, na to jest położona gąbka i panele.
Jakby ten dach trzyma się sam, tak? Mówiłeś?
No więc konstrukcja dachu jest tak zrobiona, że konstrukcja dachu plus strop, że opiera się tylko na ścianach nośnych.
Nie jest przenoszone obciążenie na belki, które na przykład są tutaj w salonie, one są oddzielone, one nie przenoszą obciążenia z góry. Czyli na górze można sobie skakać, huśtać na tym stropie, a te belki są jakby osobno, nie są obciążane.
Tak. I tak. Płytki w salonie. Dlaczego ułożyliśmy je na końcu? Tutaj taki malutki rożek, jak to się nazywa?
No więc tak, te płytki w salonie właśnie zostały ułożone dlatego na samym końcu, jak już została zrobiona, jak już został zrobiony panel, już zostały zrobione. Dlatego, żeby tam już nie montować żadnej listwy, tylko płytki po prostu zachodzą sobie na panel. Przed układaniem tych płytek położyłem tam papier kartonowy, karton, położyłem tam karton i do tego kartonu dokładałem te płytki, więc ani klej nie dotknął tych paneli, ani no, te płytki też ich nie dotykają. I w momencie, gdyby trzeba było tak zrobić, żeby je wymienić, to one się dadzą po prostu spod tej płytki teraz wysunąć.
Czyli płytki zostają, a panele można zlikwidować.
No. A w innym wypadku nie dało się tego tak zrobić, no bo też nie wiedziałem, jak to wysoko wyjdzie, no i tak dalej, i tak dalej.
Okej, a jeszcze na czym są przyklejone deski, te stare deski, które są?
Deski na poddaszu oraz tutaj w kuchni, te stare deski zostały przymocowane na piance i czasem wspomagałem się gwoździem, takim sztyftem z pistoletu pneumatycznego.
Tak. Okej, i jeszcze co? Dlaczego nie pokazywaliśmy szpachlowania, malowania w tych filmach, w tym filmie ostatnim? No, to proste.
No więc dlatego nie pokazywaliśmy tego malowania i szpachlowania, bo już było w poprzednim filmie, raczej w jakichś tam innych filmach wcześniejszych, więc no uznaliśmy, że nie ma potrzeby pokazywania tego samego, tam się nic się nie zmienia w zasadzie, jak się szpachluje i maluje, tylko tak nie widać, jest tak na filmie. No po prostu tak.
I pytań to już chyba wszystkie pytania. Ogólnie chcieliśmy jeszcze podziękować za takie komentarze typu świetny fachowiec. <laughs> No co, nie chcesz?
No mów, mów, no. No więc bardzo dziękujemy za komentarze pod naszymi filmami, dziękujemy Wam za to, że oglądacie, że...
Że doceniacie naszą pracę w tych filmikach i no, dajecie nam takie miłe komentarze typu świetny fachowiec.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Ogólnie jest nam bardzo miło.
Tyle jeśli chodzi o te rzeczy, które wiemy, że chcielibyście wiedzieć, bo zadawał ktoś pytania na ten temat. A jeśli by ktoś jeszcze chciał coś wiedzieć, to zapraszamy do jakiegoś komentarza.
Piszcie w komentarzach.
Postaram się odpowiedzieć, może filmem, może tak właśnie komentarzem. Jeśli by ktoś z Was był zainteresowany rozstawieniem pomieszczeń, jakie są na górze, a także na dole, jaki jest metraż, no to mogę zrobić taką mapkę i podesłać, czy... No mogę taką mapkę zrobić i podesłać. Jakby ktoś był zainteresowany.
O remoncie tego domu już chyba wszystko. Jeżeli mielibyście mieć jakieś... Gdzie idziesz?
Trochę coś nagrywam. No. Także dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy do komentowania. Jeśli by ktoś miał jakieś pytania, chętnie odpowiemy i postaramy się wytłumaczyć. Jeśli by chciał się ktoś czegoś doradzić, też spróbujemy to zrobić. Jeśli by ktoś potrzebował poznać układ wnętrza, jaki tutaj jest, w metrach kwadratowych, jakąś mapkę, mogę to narysować. Taki rysunek, taki rzut z góry, zarówno góry, jak i dołu. Tyle.
Okej.
No to piątka.